2, 3, come on, make it bounce.
Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta, jest ze mną Luxon.
Siemano.
No widzimy się po takiej troszeczkę dłuższej przerwie. No było to spowodowane tym, że jakoś nie było motywacji do nagrywania. Może to małymi zasięgami, nie wiem. No nieważne, w każdym razie mamy teraz mapkę parkour 50 poziomów. Tutaj mamy regulamin. Złote płytki naciskowe to checkpointy, nie pijemy mikstur, nie wpisujemy komend, nie niszczymy, gramy na Game Mode 2, życzymy miłej zabawy. Czekaj, Game Mode 2, możesz pisać? Czekaj, nie wiem czy jest.
Nie.
Aha, ja też nie mogę. No dobra, może już ustawiony. Zbudował mapę Commandos Wawa YouTube. <laughs> Port mapy do wersji 1.15 zapewnił Stami? Stami chyba. No bo coś tam było nie tak, że checkpointy po prostu się nie respiły i ktoś tam poprawił tą mapę, ale git, dobra. Level drugi. Aha, czyli ta mapka może być strasznie krótka. <laughs> Ej, serio to będzie takie krótkie?
Nie wiem.
Ile to miało być? 10 poziomów? Nie, 50 poziomów.
50.
Aha, dobra. Myślałem, że 10. Więc się wystraszyłem po prostu, że będzie lipa. 10 poziomów, 50 poziomów, a ja i tak nie dość, że pewnie będę przechodził to 2 godziny, to jeszcze nie wiadomo ile razy spadnę, ale git. <laughs> Gdzie ty jesteś?
Aż tak to może nie. Ja już jestem tu, na 8.
A czekaj, powoli, wolniej troszkę. Aha, bo tu jest lód. Fajnie, fajnie jest zrobione, bo jest zrobione, że nie jest, wiesz, jedno i to samo, tylko są różne jakieś biomy z tego co widzę. Dobra, tu mam który? 8. Gitara. Głowy. Dobra, dajesz.
A!
<laughs> Ja pierdzielę, też spadłem. Dobra, zobaczymy, czy działają teraz te spawn pointy, bo ktoś tam...
Działa, działa.
Działa? Ty, no git.
O, nie umiem dostać.
O, dobra, git. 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 Yeah! Mogę wpisać kill? Mogę wpisać szybciej, żeby nie lecieć.
Myślałem, że dajesz radę.
Dobra, bo patrzcie, mamy 9. poziom bodajże.
<laughs> Ja przeszedłem.
<laughs> Zaczynają się sody. Ty, co jest? Ej, poczekaj, bo musimy... Aha, dobra. Dobra, git. Jak przejdziesz na następny poziom, to nie wchodź na checkpointa, dopóki do ciebie nie dołączę, okej? Tak się umówimy. Wiesz, o co chodzi, no nie?
Tak, no wiem.
<laughs> Bo potem jak spadniesz, no nie?
No wiem, to ty też dostajesz checkpointa.
To dostaję twojego checkpointa, jak spadnę, no nie?
Wiem.
Więc... No z jednej strony spoko, bo jak nie będę mógł przejść, to mi zrobisz checkpointa, nie? Ale... My coś tu mamy zbierać? Chyba nic tam nie pisało.
Nie, nie mam nic.
Dobra, git. Jesteś za mną? Ej! Co ty zrobiłeś?
<laughs> Co jest? <laughs> Coś zamknęło się.
To ty zrobiłeś? Ty mi zamknąłeś.
Nie, <laughs> to się samo zamknęło.
Ty mi zamknąłeś.
Nie, bo ty nadepłeś na płytkę.
Aha, rzeczywiście.
Ale zajebiście to jest. No nie otwarło! Nie otwarło się, widziałeś?
No. To sobie zamknij, jak będziesz chodził na półpłytkę, to ci się będzie otwierało.
Ty, rzeczywiście. Dobra. Dobra. Hop. Dobra, git. Dobra, już mamy jedną. O! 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 Prawie 1/3.
<laughs> Wpadłem w dziurę.
Nie wiem, czy nie nacisnąłem checkpointa. Przez przypadek.
Poczekaj na mnie.
Nie wiem, czy przez przypadek nie nacisnąłem. Tak, no sorry.
No, no.
Nie chciałem.
Spoko, spoko.
Niszczyłem ci zabawę?
Nie.
No masz szczęście.
Trudno się mówi.
Hop. Hop, hop. Hop. Dobra, jest elegancko. Kurczę, słyszycie pewnie moją klawiaturę? O, fuck. Słyszycie pewnie moją klawiaturę i myszkę.
<laughs>
<laughs> Idę w tą stronę. <laughs> Niestety, no kurczę, nie mogę ogarnąć czułości tego mikrofonu, żeby nie wykrywało klawiatury. Jak macie jakieś pomysły i ktoś w ogóle dotrwał do tego momentu, to możecie w komentarzu napisać, co mogę zrobić, zmienić, zmniejszyć, zwiększyć. Może jakieś czułości, nie wiem. Jak to tam działa.
Tu w ogóle są fake drogi w ogóle.
Co jest?
Fake drogi.
Czemu fake drogi? Nie, no to są po prostu, żeby było kilka dróg pewnie obstawiam.
O, no nie, ja nie skoczyłem.
A ja jestem. Wchodzić na checkpointa czy nie?
Nie, nie.
To dawaj. Daję ci szansę. Git.
No jaki osioł.
Co ci zrobiłem?
<laughs> Nie mogłem wejść na blok.
Oj, oj, oj. Dobra, zepsułem ci. Sorry, nie chciałem.
No czemu ja się odbijam?
Ty. O fuck, to będzie nieźle. To będzie przerąbane. Nie wiem, jak po tym skakać, po tych slime'ach. Czekaj, może tu coś musi być. O, prawie! Ale to nie tak trzeba skakać jakoś, czekaj. Co ty robisz, świrze?
No co jest? Nie wskoczyło mi.
O! Ej, jak się... Jak? Nie, nie wiem, jak to przejść.
<laughs> Nie, nie da się.
<laughs> Zaczynają się schody, no nie? Czekaj, czekaj, czekaj.
Z shiftem.
Jak? Co z shiftem?
No skacz na to z shiftem.
<laughs> Ale co, mam z shiftem tak po prostu skoczyć na to i stanąć w miejscu? Bo nie wiem.
Skocz na co i trzymaj shift.
No i co?
Nad tym. To nie będziesz się odbijał.
No a i co teraz?
No skacz.
Aha, no rzeczywiście, czekaj.
Trzymaj shift. Znaczy, jak jesteś w powietrzu, to trzymaj shift.
Dobra, czekaj. Ło! Ło!
Nacisnąłem.
Up! Czekaj. Kurde, jakie emocje. Jak na zbieraniu porzeczek. Dobra, dawaj. No i dobra, ja to samo zrobiłem. Ameba.
Ja nie mogę się kilnąć.
No bo ty nie masz takiej możliwości. Kurde! Bo ja jestem założycielem Ja jestem założycielem tego świata, no nie?
Proszę.
<laughs> Jesteś moim podwładnym. Bije mnie coś!
Co cię robi?
Biło mnie coś.
Nacisnąłem na to, przepraszam.
Dobra, poczekaj na mnie. Kit. Mam ale popchnąłeś mnie.
Nie, nieprawda. Popchnąłeś mnie.
Ło! Coś mi ścięło chyba przez chwilę. Takiego lekkiego... A tam nie wiem, czy tam jest szansa tak doskoczyć. Soul Sanda. A nie, jest. Dobra, gitara. Który to jest w ogóle poziom, bo ja nawet nie wiem. 25, czyli jesteśmy w połowie.
25.
No, to przed chwilą to powiedziałem, chyba że mnie nie słyszysz.
Nie, nie, słyszałem.
Nie, to nie jest trudny parkour. To jest bardziej do takiego speedrunowania, nie? Ale z moimi umiejętnościami...
No co jest? Od płotka się odbiłem.
Z moimi umiejętnościami to ja sobie mogę speedrunować, ale wiesz co?
Trenować?
No, mogę sobie speedrunować. <laughs> Nie, no jaki jestem cymbał. Dobra, nieważne. <laughs> Będzie dłuższy odcinek. <laughs>
<laughs>
Ej, kurca fuks, ja nie mogę koło ciebie chodzić, bo ty mnie popychasz.
Nie, to nie ja.
Ty.
Nie, to duchy.
<laughs> Ło, jaki fart. Widziałeś to? Znaczy to był skill. Jakby ktoś pytał. Hehe.
Tam.
A żeś zepsuł. Słabiutko. Ja cię nauczę tutaj grać.
I co teraz? Patrz, gdzie jestem już.
No to jest! <laughs> Naciśnij, dawaj.
Nacisnąłem. I spadłem.
Nie mogę, nie mogę.
Ej, kurde, szkoda, że tu nie ma takiego licznika tych.
Śmierci.
No. Ja pier, papier. Dobra, spokojnie. Zgadnij, ile tą mapkę już przechodzimy.
O, nie wiem, 7 minut?
10 prawie.
Aha.
To jest dobrze. Dobra, idź pierwszy, bo nie możemy iść koło siebie.
Ja nie mogę doskoczyć.
Czemu? Tam jest, bo tam jest schodek, wiesz?
No nie wiem, gdzieś mi...
Musisz uważać.
O Jezus, zawał.
Dobra, wszedłem na półpłytkę jak coś.
No okej, okej. To czekaj na mnie.
Wow.
I co to było? Coś to? Pomiędzy ten. Weszłem.
Nie no, to było po prostu, tam masz pistona na półpłytce, no nie?
Co jest?
32, dobra, ja stanąłem.
No okej, ale poczekaj na mnie, nie śpiesz się, tak?
Dobra, sorry. No po prostu miałeś dwie szanse, zepsułeś. <laughs> Nie no, tam piston był. Tu też stanąłem. Ale już jesteś za mną, to git. Trzymaj lekki dystans, żebyś we mnie nie wpadł. Ło! Czekaj.
Wiem, o Jezus.
To na pewno do grzyba mam wejść?
Ta.
Dobra.
Grzyb 100%.
Grzybiasta mapa.
<laughs>
No i idź. Tylko się nie utop w pajęczynie.
O Jezu.
Aha, bo tu trzeba zrobić taką mini 360, 360, tak. Taką mini 90, że tak powiem. Bo to nie może być 180. Stanąć? Staję.
Wstań, nie! Pomoc.
Co?
O nie, no, zabij mnie, proszę.
Jak cię zabić mam? No zaraz się zrespisz od nowa. Ło, mam male!
O Jezu, mam male.
Nie, fajne są te sody, ale...
Co zawiodło?
Fajne są te sody, ale... Oj, oj, oj. Dobra.
Ej, chłopie! Krucafu, gdzie mijasz? Ty nie możesz tak mijać, bo to jest przecież ten.
Co ty robisz, no?
No i przez ciebie. Nie możesz mijać, bo tu jest wiesz co. Tu jest zakaz wyprzedzania. Kurde, dobrze, że w dobrą stronę. Chłopie, tu było zakaz wyprzedzania, a ty mijasz. No i dobra, no i masz za karę. <laughs> No i masz za karę. Podwójna ciągła, a ty wymijasz, no nie? Dobrze, że nie masz prawa jazdy.
Nie mam.
Masz, na hulajnogę.
<laughs>
<laughs> Dobra, ogień. Nie możesz, wypadł ode mnie, bo słyszę cię. Dobra, spierdzie... Ej! Cwelu!
Pomogłem ci.
<laughs> Nie może.
Co ty?
<laughs>
Pomogłem ci, no.
No pomogłeś mi zginąć prawie. Dobra, ogień. Nie będę cię bił. No nie rób! Psujesz mi, kurde, moje umiejętności, chłopie. Ale jesteś ciota. Fuck you.
Ty też mnie zepchnąłeś.
Kiedy?
No bo mnie zablokowałeś.
No to kazuje ci ktoś iść za mną od razu? Poczekaj chwilę. Jaki sierściuch mały.
To ty mnie zabiłeś teraz.
No to ty za mną chodzisz.
<laughs> Ja przed tobą byłem.
Hop! Ale to zrobiłem szybko. Pierdzielę, jeszcze raz mnie popniesz, to ci pójdę do tego pokoju i ci strzelę.
<laughs> Przepraszam.
<laughs> Strzelę cię zaraz.
Zapraszam.
A idź pierwszy. No! Zrobię ci tam wjazd na chatę zaraz.
<laughs> Oh no.
No i za karę masz.
Żebyś spadł.
Kurwa, no i spadłem przez ciebie, bo...
Ej, co ty powiedziałeś?
Co powiedziałem zaś?
No.
Ej, pierdzielnę ci zaraz. Jeszcze raz i tam idę do ciebie.
Przepraszam. <laughs> To dobrze. Chodź.
No ja cię bić nie mogę. <laughs>
Ty masz cheaty, nie mogę cię...
Nie, bo jest jakiś chyba ten. Anty coś tam.
Kombat.
Kury zapiał. No i przez ciebie się nie mogę teraz skupić.
Co ty mówisz? Daj mi spokój. Co ty chcesz ode mnie? Nie mogę się skupić.
Co ja mówię? Nic nie powiedziałem.
Że nie mogę się skupić przede mnie.
No bo tyle razy mnie zepchnąłeś, że teraz straciłem skilla. Idź. Nie, nie rób rzecz.
Nie, wychodzę. Wychodzę.
<laughs> Nie, dobra, już koniec, Łukasz. Koniec, Łukasz. Gramy normalnie, leć.
Nic ci nie zrobiłem.
Masz cheat.
Ja pierdzielę. Ludzie, jak ja mam z nim grać? Z nim się nie da grać.
No to nie graj. Bierz checkpointa.
Jakiego checkpointa zaś? Jak ja tam nie
Widziałem, gdzie wszedłeś. No to kto to był?
No nie przeszedłem do końca, bo spadłem. Ja pierdzielę. Teraz to ja jestem unskillem.
Karakan.
Przeszedłeś?
No.
No i git. Dobra, dawaj, 41. O fuck.
Co to jest za czaszka jakaś?
Dobra, to trzeba teraz... Mhm. Zapowiada się ciekawie.
Co jest?
Ej, ale to musimy chyba z tego piasku skoczyć.
No przecież tu się nie da skoczyć.
Z tego piasku trzeba chyba skoczyć.
Ale ten piesek zwalnia.
Oj. Kurde, jak mi się tam udało.
No, no nie.
Dobra, zaczynają się kłopoty Najmana.
Kłopoty.
Kłopoty Najmana. Oh yeah.
No nie, no my mamy problem.
Kłopoty Najmana. Ej, dobra, wiem jak już to przejść.
Kupa.
Gówno wiem.
Musisz mnie zboostować, albo ja ciebie.
A! Dobra, ej, przedtem mi się...
Ja uderzę cię.
Nie, ale przedtem mi...
Stąd. Stąd.
Nie, bo przedtem mi się udało. Czekaj.
Jestem. No i gówno jestem.
O, widzisz? Też byłem. Oje!
Oh yeah. O Jezus, czemu nie zabierzesz checkpointa?
Nie da się.
No jak nie? Da się.
No to masz. A ustawiłem dla siebie. Bo ty nie zasługujesz. Nie działa! Jesteś? Poczekaj.
Nie działa?
Nie działa, ustawiłem, ale nie zadziałał. Chyba że ustawiłem. Nie wiem. Ustawiłem, ale nie zadziałał. Poważnie, bo... Aha, wiem czemu. Bo ty wcisnąłeś tego i mi aktualizowało, wiesz?
Aha. <laughs>
Kurde, dobra, przejdźmy to.
Kurde! Przechodzimy to?
No próbuj, ale mnie zwalnia tam.
Co cię zwalnia?
Ja nie stoję nawet na tym piasku, a mnie zwalnia.
Fuck! Zaczynają się kłopoty.
Najmana.
Oj Boże, Boże.
Ty masz opa?
Nie wiem. Nie, nie cheatujemy.
Ale nie, ja chcę tylko, żebym mógł się zabijać. Bo zanim ja spadnę, to 5 minut.
Dobra. Jestem w dobrym miejscu. Mogę cię tepnąć? TP. TP. Jak ty masz?
MC Luxem.
MC. Dobra, stój tu. Ja mam szansę teraz. <laughs> Czekaj, stój tam. <laughs> Dobra, leć. I stój tam. A...
O, jaki kasztan. <laughs> Stój, bo ja nie żyję.
Tepnę cię, ale na shifcie. Żyjesz?
No.
Stój, stój. Ja idę.
Stój. Ja nie żyję. Tepnij mnie.
Dobra, już skoczyłem. Walnię cię na ten, na checkpointa. Ja pierdzielę. Dobra, teraz już jedziemy.
No co?
Dobra, po jakiś kury! Gównianych głowach musimy skakać.
Ja stałem na głowę, a mnie zrzuciło z niej.
Nie wiem, może jest coś...
Ale co jest?
O mama male! <laughs> To co jest? No nic nie jest. Kurca, bo nie można na nóż stawać! Pierdziele. Słyszysz? Nie stawaj na nos, bo na nosie się nie da.
Co?
Kruca, fuks! No wiem, że się nie... Ach.
O mama, jestem, o mama, ale...
Dobra, wiem, że... Nie!
Nie popatrz.
O, checkpointa wcisłeś. Nice.
Co to jest? Hop, hop.
Po węglu.
Co po węglu?
Po żelazie.
Ło! Przeskoczyłem sobie. Chciałem zrobić takiego speed, speed. A ty już przeszedłeś. Kruca, fuks. Hop. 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 Hop.
Po złocie.
Poczekaj na mnie.
Po redstone.
Poczekaj.
Ole, kogut zapiął.
Jaki kogut zaś? <laughs>
Spadłem. Ałemu.
Diamenty.
Tepnij.
No tepniecie samo. Kury! Spadnij.
A,
Spadłeś?
Nie.
Spadnij.
Spadłem.
Super. Wow.
Jak tam przeleciał, widziałem. Ale skoczyłeś?
Kurde. Się rozpędziłem troszeczkę.
<laughs> Sorki.
Co to było?
<laughs> Bo się zdenerwowałem.
A, bo zapomniałeś, że nagrywamy, no nie?
Nie, bo na górze był ten.
<coughs>
To coś. I się nie dało skoczyć. No co jest? No nie da się skoczyć.
Da się, no. Dobra. 50, 50 bedrock.
Tep, nie, no nie, nie, nie mam zeza w lewym oku.
<laughs> W lewym? Może w prawym. Hop. Wow! Yeah! Skończyłem mapę jako pierwszy. Gratulacje, wygrałeś. Zapraszam do subskrybowania kanału Komandos Wawa i twórcy portu do 1.15.
Chihuahua! <laughs>
Ej! Czytam. 15x Stami Kilik. Okej. A co to wyszło? Aha, Twitch jakiś coś tam. No dobra, no. Przestań, przestań. Także co, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że mapa wam się... Przestań, Łukasz. Ja pierdolę. Denerwujesz mnie już. Mam nadzieję, że mapa wam się spodobała. <laughs> Mam nadzieję, że mapa wam się spodobała. No i co, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Także co, dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.
Cześć.